Czy pracujesz ze statystykami, Excelem i dużą ilością danych? Czy interesujesz się analizą danych i chciałbyś pracować jako analityk? Świetnie trafiłeś. W tym kursie pokażę Ci, jak wygląda praca analityka, co musisz wiedzieć, aby ją zdobyć i w ogóle od czego zacząć. Ja nazywam się Dominik Trznadel i od kilku lat zawodowo zajmuję się analizą danych. Możesz mieć więc pewność, że przekazana Ci w tym kursie wiedza będzie poparta praktyką i doświadczeniem. Na początku kursu pokażę Ci, jak wygląda rola analityka w organizacji. Dowiesz się, jaki jest jego zakres odpowiedzialności, z kim współpracuje i jak taka współpraca powinna wyglądać. Następnie poznasz kluczowe programy dla analityków. I nie będzie to tylko podstawa, czyli Excel, ale również bardziej zaawansowane narzędzia, takie jak Power B I, języki programowania, bazy danych czy usługi chmurowe. Gdy już poznasz te kluczowe narzędzia, kolejnym krokiem będzie nauka przekształcania danych. Z użyciem Power Query nauczysz się, jak dane oczyszczać, grupować, pivotować oraz łączyć dane z różnych źródeł, takich jak pliki C S V czy Excelowe, w jedną dużą tabelę. Analityk nie tylko powinien oczyszczać i przygotowywać swoje dane, ale również odpowiednio je zaprezentować. Pokażę Ci, jak w czytelny sposób przedstawić dane w takich programach jak Power B I, Excel czy PowerPoint, a także zautomatyzować proces wizualizacji. Jest to niezwykle ważne, gdyż często wyniki swoich skomplikowanych analiz będziesz musiał zaprezentować osobom nietechnicznym. Do kursu dołączyłem materiały, dzięki którym będziesz mógł pracować razem ze mną oraz samodzielnie poszerzać swoją wiedzę. W kursie dowiesz się, jak wyglądają podstawowe zadania analityka, a także problemy, z którymi się mierzy, co pozwoli Ci znaleźć pracę dopasowaną do Twoich oczekiwań. Jeśli chcesz rozpocząć swoją przygodę z analizą danych, zapraszam Cię do kursu i wspólnej nauki.